Cześć, witam Was na kanale Tylko o Finansach. Dzisiaj zajmiemy się tworzeniem budżetu domowego. Jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, na którym oceniam TikToki, to wiecie, że podszedłem bardzo krytycznie do TikToków, które były o tematyce budżetu domowego. Dlatego dzisiaj sam postaram się stworzyć skuteczny dla Was miesięczny budżet domowy. Budżet będzie tworzony według trzech kategorii. Dla pary, dla singla oraz dla rodziny trzy czteroosobowej. Z tych kategorii wyłonią się także podkategorie, o których za chwilę później. Muszę Wam zaznaczyć, że podczas tworzenia budżetu będę brał także różne czynniki zewnętrzne, które wpływają na nasze finanse.
Materiał powstał dzięki współpracy z A B S Factoring Polska.
Pamiętaj, jeżeli masz problem z utrzymaniem oszczędności, bo wydajesz je na zbędne usługi lub towary, to sorry, ale ten film nie pomoże Ci. A więc tak, na początku przy tworzeniu budżetu utworzyłem sześć kategorii. Dlaczego sześć, a nie więcej? Nie wiem, po prostu tak mi się to wyszło. Pierwszą kategorią są opłaty za mieszkanie i media. Drugą kategorią są wydatki spożywcze. Trzecią kategorią są chemia i artykuły gospodarcze. Czwartą jest odzież. Piątą są inne wydatki niezbędne, takie jak modernizacja w mieszkaniu czy opłaty związane z komunikacją. A szóstą są oszczędności, które nam po prostu zostaną po wszystkich tych wydatkach, które mamy powyżej. Podczas tworzenia materiału jeszcze przypomniałem sobie, że mógłbym wyróżnić siódmą kategorię, jaką są różne obciążenia finansowe, ale z racji, że każdy z nas ma je różne, inne i funkcjonują na zupełnie innych warunkach, to po prostu darujemy sobie tą kategorię. Jeżeli by Wam brakowało jakiejś kategorii, dajcie znać w komentarzu i z uwzględnieniem jeszcze Waszych pomysłów stworzę wtedy jeszcze lepszy, rzetelniejszy budżet od tego. Chociaż mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby. A więc tak, na początku mamy singla, który zarabia dwa tysiące miesięcznie i pracuje na pół etatu. Oczywiście kwoty są podawane w wartościach netto. Więc tak, udało mi się wyliczyć, że taki singiel może wydawać sto złotych na odzież miesięcznie. Oczywiście przy takich zarobkach raczej nie kupujemy odzieży co miesiąc, a staramy się gromadzić tą sumę i w ciągu roku mamy poświęcone tysiąc dwieście złotych na odzież. To już wydaje się być bardzo rozsądną kwotą. No ale że oczywiście tworzymy miesięczny budżet, to podzieliłem to przez dwanaście i wyszło nam sto złotych na miesiąc. Następnie mamy kategorię chemię i inne artykuły gospodarcze. Tutaj od siedemdziesięciu do stu złotych. Dlaczego? No o tym dowiecie się za chwilę między innymi. Ale wydaje mi się, że to będzie taka rozsądna kwota na ten moment. Wydatki spożywcze określiłem na około czterysta do pięciuset złotych. Dlaczego tyle, a nie więcej albo mniej? No dlatego, że raczej będziemy się stołować w popularnych dyskontach w tym momencie i nie kupować jakichś peł-, i pełnowartościowych produktów i jakichś takich dobry, dobrych jakościowo, a po prostu najzwyklejsze, najtańsze, aby mieć po prostu jak się utrzymać i za co przeżyć. No i teraz opłaty za mieszkanie i media. Uznałem, że to będzie między osiemset a tysiąc złotych, ponieważ singiel zarabiający dwa tysiące netto jest jedynie albo w stanie mieszkać u rodziców, albo wynająć malutki pokój gdzieś poza centrum miasta.
I według moich obliczeń wartości rynkowych aktualnie wyszło to gdzieś mniej więcej właśnie osiemset a tysiąc złotych, mieszkając na przykład w Katowicach za pokój. Z mediami, by nie było niedomówień. Inne niezbędne wydatki, takie jak komunikacja, transport, tu między sto a sto pięćdziesiąt złotych uwzględniłem tutaj cenę biletu miesięcznego na jedno miasto, ewentualnie dwa. No bo jak już wcześniej wspomniałem, singiel zarabiający dwa tysiące złotych netto raczej nie może sobie na wiele pozwolić i będzie się poruszał tylko i wyłącznie komunikacją miejską. Yy, wracając do chemii i artykułów gospodarczych, no jeżeli wynajmujemy pokój, no to wiadomo, że te opłaty za chemię i inne artykuły gospodarcze się zmniejszają, ponieważ albo dzielimy je przez ilość osób mieszkających w jednym mieszkaniu, albo po prostu dzielimy je na samego siebie na malutki pokój. No i ostatnie, to co niedźwiadki lubią najbardziej, czyli oszczędności. Po obliczeniu wszystkiego wychodzi nam, że jesteśmy w stanie zaoszczędzić od stu pięćdziesięciu do pięciuset trzydziestu złotych. Oczywiście nie liczymy tutaj kredytów ani innych nieprzewidzianych wydatków, takich jak, mm, nie wiem, ortezy na kostkę, bo skręciliśmy kostkę i musimy sobie ją założyć. Tego niestety nie liczymy, bo nie jesteśmy w stanie po prostu tego przewidzieć i na takie rzeczy pieniądze właśnie będziemy musieli brać z oszczędności. Następna podkategoria to singiel zarabiający trzy i pół tysiąca netto, więc spróbujmy utworzyć dla niego miesięczny budżet. Opłaty za mieszkanie i media, bo ponieważ będzie raczej wynajmował własną kawalerkę, własne mieszkanie, wynoszą około tysiąc siedemset do dwóch tysięcy złotych. Wydatki spożywcze to będzie sześćset złotych, ponieważ znowu będziemy jeść może troszeczkę lepiej, ale dalej raczej to nie będą takie dobre jakościowo produkty, jakie moglibyśmy kupić, gdyby za-, gdybyśmy zarabiali po prostu więcej. Odzież dwieście złotych, co daje nam w skali roku dwa tysiące czterysta złotych. Uważam, że to jest już naprawdę bardzo solidna kwota, nawet nie wiem, czy nie zawyżona. Jeżeli wyszłoby wam inaczej, gdybyście stosowali właśnie podział na takie kategorie sobie, czy tworzenie budżetu domowego, no to oczywiście nadwyżkę możecie dodać do oszczędności. Chemia i inne artykuły gospodarcze. Wiadomo, jeżeli już wynajmujemy całe mieszkanie, nawet jeżeli jest to kawalerka, to ceny za, ceny po prostu produktów chemicznych i gospodarczych wzrastają. Może niekoniecznie ceny, a ilość, jaką po prostu musimy zakupić. I określiłem to na około dwieście złotych. Inne niezbędne wydatki. No, jeżeli zarabiamy już trzy i pół tysiąca złotych netto, to jest szansa, może cień szansy, że jesteśmy w stanie kupić sobie własny pojazd. A do, żeby prowadzić ten pojazd i żeby móc nim jeździć, potrzebne jest paliwo, więc koszt paliwa miesięczny określiłem na około czterysta do pięciuset złotych, jeżeli pracowalibyśmy w tym samym mieście, w którym mieszkamy. No i to, ile nam zostaje na oszczędnościach. No jeżeli byśmy żyli na takim wysokim stanie za te pieniądze, no to wiadomo, że wyjdzie nam zero albo nawet będziemy na minusie.
Jakby to inaczej nie mówić. Yy, ale jeżeli będziemy starać się trzymać yy, ścisły rygor, to jesteśmy w stanie oszczędzić do czterystu do pięciuset złotych nawet netto miesięcznie. Co przy tych zarobkach dla jednej osoby jest naprawdę, i samodzielnym mieszkaniu oczywiście, jest naprawdę dobrą kwotą. I następna podkategoria, czyli miesięczny budżet dla singla zarabiającego od czterech do pięciu tysięcy złotych netto miesięcznie. No jak widzimy, opłaty za mieszkanie i media niewiele wzrastają, bo wynoszą między dwa tysiące a dwa tysiące dwieście złotych. Jest to spowodowane moim zdaniem tym, że wtedy mamy możliwość wzięcia kredytu. A wiadomo, media, czynsz i tak dalej wychodzi około siedemset złotych, a rata kredytu wtedy wychodziłaby nam za tysiąc trzysta do tysiąc czterysta złotych. Może tysiąc pięćset. Więc w tym momencie jeszcze troszeczkę powinienem to zawyżyć, ale już trudno. No i dzięki temu jesteśmy w stanie mieszkać na własnościowym mieszkaniu, spłacając kredyt, albo po prostu wynająć sobie lepszej jakości mieszkanie dwupokojowe już na przykład. I również to się wiąże z, ze wzrostem opłat. Wydatki spożywcze. Określimy je na siedemset złotych, ponieważ już zarabiając cztery pięć tysięcy złotych net, od czterech do pięciu tysięcy złotych netto jesteśmy w stanie kupić sobie lepszej jakości produkty, jeść na mieście przede wszystkim, co też wiąże się z, z większymi wydatkami. No i co mam więcej powiedzieć? No po prostu żyje nam się lepiej. Odzież. Ustaliłem na trzysta złotych, jednakże tak jak już wcześniej wspomniałem, jest to zawyżona kwota. No to daje nam trzy tysiące sześćset złotych w skali roku, czyli no wydaje mi się, że jesteśmy już w stanie niecałą połowę tej kwoty po prostu oszczędzić. Jeżeli nie będziemy kupować ciuchów marki na przykład, nie wiem, Tommy Hilfiger albo innych bardzo znanych marek. Ja miałem inne artykuły gospodarcze, tu oczywiście zostaje to na poziomie dwieście złotych, no co mam więcej powiedzieć, no nie musimy kupować niesamowicie drogich markowych produktów gospodarczych i chemicznych, aby dobrze to działało, ponieważ są tanie produkty, tanie zamienniki, które mają tą samą skuteczność albo bardzo zbliżoną, co tak naprawdę nie wpływa jakoś drastycznie na nasze życie. Inne niezbędne wydatki. pięćset do sześciuset złotych. Dlaczego wzrosło? Albo dlatego, że czym więcej zarabiamy, tym wydaje mi się, że więcej chce nam się jeździć samochodem. No jest dużo ludzi, którzy lubią jeździć samochodem i chociażby robić sobie zwykłe przejażdżki. No dlatego postanowiłem podnieść ten próg yy, po prostu o sto złotych, żeby można było te sto złotych więcej wydać na paliwo. I ile mamy oszczędności? Jeżeli zarabiamy cztery tysiące złotych netto i żyjemy według tych wskazówek, no to jesteśmy w stanie zarobić, o, raczej oszczędzić od zera do nawet tysiąca trzystu do tysiąca pięciuset złotych. Dlaczego zero? A to dlatego, że zarabiając na przykład cztery tysiące złotych netto i żyjąc według tych wytycznych, żyjesz tak naprawdę pod korek, ale tak jak wspomniałem wcześniej, jesteśmy w stanie zaoszczędzić na pewno na odzieży i na pewno te trzysta złotych miesięcznie na odzież jest kwotą Naprawdę taką, z której można bardzo łatwo zejść. To wiąże się z tym, że zawsze jakieś oszczędności, gdy tyle zarabiamy, nam zostaną. Zanim przejdziemy do kategorii budżetu miesięcznego dla pary, muszę wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Nie żyjcie ponad stan, ponieważ będzie się to wiązało najprawdopodobniej z waszym upadkiem finansowym. Nie musi on być nagły, może on być powolny, aczkolwiek kolokwialnie mogłem powiedzieć, że będzie bardzo dotkliwy i zmiecie was z planszy. No to przejdźmy do następnej kategorii, czyli budżet domowy dla pary zarabiającej dwa tysiące złotych netto na osobę. Para studentów pracujących na pół etatu, no cóż więcej mogę powiedzieć. No jeżeli para studentów, to na pewno będą wynajmować sobie przynajmniej kawalerkę, co wiąże się z opłatami tysiąc pięćset do dwa tysiące złotych miesięcznie za mieszkanie i media. Jednakże pamiętajcie, zawsze możecie mieszkać osobno, zawsze możecie mieszkać z rodzicami. Wtedy tak naprawdę wydaje mi się, że trzy czwarte tej kwoty, bo no, wątpię, żeby do, żebyście się dokładali przynajmniej powyżej pięciuset złotych miesięcznie za samych kosztów utrzymania, no to przynajmniej tysiąc do tysiąca pięciuset złotych na osobę jesteście w stanie... No tfu. Przepraszam, nie na osobę, na, na parę jesteście w stanie oszczędzić dzięki temu. Wydatki spożywcze określiłem na tysiąc złotych. No wiadomo, dwie osoby jedzą więcej, piją więcej, miecą bardziej i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, że nie będą to najlepsze produkty, bo jak na dwie osoby tysiąc złotych, czyli pięćset złotych na głowę, ale na pewno za tysiąc złotych na dwóch przeżyjecie przez cały miesiąc i jeszcze wam zostanie, jeżeli się bardzo o to postaracie. Odzież czterysta złotych, wychodzi nam dwieście złotych na głowę. Tak jak mówiłem wcześniej, dwieście złotych na głowę miesięcznie jest moim zdaniem zdecydowanie wystarczającą kwotą. Mamy teraz wiele platform z odzieżą używaną, takich jak Vinted, na których można kupić bardzo dobre produkty. Nie wiem, dyskontów dalej jest z odzieżą używaną mnóstwo, a nawet nową odzież można kupić w bardzo przystępnych kwotach. Yy, chemia i inne artykuły gospodarcze. dwieście pięćdziesiąt złotych wydaje mi się, że będzie bardzo wystarczające jak dla pary. Raczej nie powinniście przekroczyć tej kwoty, a jeżeli tak, to już naprawdę jakieś drobne złotówki. Inne niezbędne wydatki. No jeżeli para osób, czyli <laughs> mężczyzna i kobieta, czyli studenci, zarabiają dwa razy dwa tysiące złotych netto, no to muszą się poruszać komunikacją miejską. Nie ma opcji, żeby było was jeszcze stać na samochód i paliwo bez dodatkowego źródła utrzymania. No i oszczędności, czyli to, co lubimy najbardziej. Tutaj zostaje nam od pięćdziesięciu do pięciuset pięćdziesięciu złotych na głowę, jeżeli mieszkamy razem, jeżeli wynajmujemy mieszkanie. No, najgorsze będzie, jeżeli się pojawią jakieś niespodziewane wydatki i to może nasz budżet totalnie wyzerować, ale no cóż, taki jest life, takie jest życie, nie jesteśmy w stanie przy tych zarobkach nic lepszego ukulać niestety.
No i przejdźmy do ostatniej kategorii, czyli do budżetu dla pary zarabiającej dwa razy trzy i pół tysiąca złotych netto miesięcznie, czyli do budżetu dla pary, której każdy członek zarabia najniższą krajową. Opłaty za mieszkanie i media tu raczej niezmiennie dwa tysiące do dwóch i pół tysiąca złotych. No w tym jest albo można to podzielić albo na zobowiązania finansowe za zakupione mieszkanie oraz media, albo po prostu za wynajem jakiegoś dwupokojowego, trzypokojowego, lepszego mieszkania, na przykład w Katowicach. Wydatki spożywcze to będzie tysiąc złotych. Wiadomo, no zarabiamy dwa razy najniższą krajową, nie możemy liczyć na nic superowego. Jeżeli oczywiście chcemy, możemy z oszczędności trochę wyjąć i troszeczkę dołożyć do wydatków spożywczych, jeżeli chcemy jeść na mieście jakaś randka czy coś takiego. Na nic więcej nie jesteśmy sobie w stanie pozwolić. Przy przerzucaniu oczywiście kwoty z jednej grupy do drugiej miałem na myśli też odzież, ponieważ odzież wyceniłem na sześćset złotych, co jest moim zdaniem absolutnym maksem. Jesteśmy stąd w stanie wyjąć sto pięćdziesiąt do dwieście złotych i przenieść właśnie na wydatki spożywcze, na zapotrzebowanie na przykład właśnie na randkę, jakieś inne spotkanie towarzyskie. Do wyboru, do koloru. Chemia i inne artykuły gospodarcze dwieście pięćdziesiąt złotych, absolutny maks, tak jak w poprzednich przypadkach. Inne niezbędne wydatki pięćset tysiąc złotych, komunikacja, samochód, no możliwe, że nawet dwa samochody. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie spokojnie to opłacić i poświęcić oczywiście jedną grupę, czyli wydatki spożywcze, na właśnie inne niezbędne wydatki, czyli takie jak komunikacja, szybkie przemieszczanie się. Moim zdaniem jest to ważniejsze niż dobry posiłek. No i oszczędności. Oszczędności, jakie nam zostają, to około tysiąc sześćset pięćdziesiąt do dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Jest to kwota moim zdaniem bardzo zawyżona, ponieważ tak jak mówiłem, no przydałoby się jeszcze coś przerzucić do wydatków spożywczych. Może jeszcze dojdą nam inne zobowiązania finansowe albo wydatki, ale na pewno będziemy mieli dany bufor i mamy jak rozdzielać te pieniądze. Ważne, żeby oszczędzać przy tych zarobkach przynajmniej pięćset do tysiąca złotych miesięcznie, moim zdaniem to jest takie absolutne minimum. No i budżet dla rodziny trzy czteroosobowej, która zarabia dwa razy najniższą krajową. No uznałem, że już nie będę wam tego rozbijał na poszczególne czynniki i opowiem wam to używając jednej grafiki. A więc tak, licząc, że mamy jedno, dwoje dzieci, wyjdzie nam około tysiąc pięćset do dwóch tysięcy na wydatki spożywcze. Liczmy te tysiąc pięćset, to jest absolutne minimum. dwa tysiące do dwóch i pół tysiąca złotych opłaty za mieszkanie i media. No moim zdaniem też jest absolutny minimum, ale przy takich zarobkach, przy takiej liczbie już członków w rodzinie, trzeba żyć po najmniejszej linii oporu moim zdaniem. Inne niezbędne wydatki, takie jak komunikacja. Ciężko będzie tutaj o utrzymanie samochodu przy tych zarobkach, ale może się uda. Nie jestem w stanie na sto procent tego przewidzieć.
Zobaczymy. Chemia i inne artykuły gospodarcze, wiadomo, małe dzieci więcej brudzą, to wyjdzie czterysta złotych na miesiąc przynajmniej. No i odzież. Wiadomo, dzieci trzeba je dobrze ubrać. tysiąc złotych miesięcznie na odzież, moim zdaniem troszkę znacznie przesadziłem, jeśli chodzi o to. Teraz sobie tak myślę, aczkolwiek jest to taki bezpieczny bufor, który wiadomo możemy przełożyć sobie, nie wiem, na przykład na wydatki spożywcze. No i oszczędności. Zostaje nam około sześćset do tysiąca sześciuset złotych miesięcznie. tysiąc sześćset złotych miesięcznie moim zdaniem jest to jak najbardziej osiągalna kwota, żyjąc po najmniejszej linii oporu. Ale takim absolutnym minimum, jakie powinniśmy oszczędzić, to będzie pięćset sześćset złotych właśnie. Yy, dalszej części już chyba nie muszę wam przedstawiać, wiecie na jakiej zasadzie mniej więcej to wszystko działa. Możecie sami utworzyć taki budżet według tych kategorii i dać mi znać w komentarzu, jak wam poszło. Natomiast jeżeli zarabiasz więcej niż te kwoty, które przedstawiłem w tym materiale, to z automatu mogę ci powiedzieć, że jesteś w stanie się samodzielnie utrzymać, nie korzystając z tego budżetu, który właśnie przedstawiłem. Aczkolwiek, jeżeli jest taka osoba z naszych widzów, niech da znać, niech spróbuje utworzyć właśnie taki budżet, jeżeli zarabia dużo więcej. A jeżeli, drogi widzu, miałbyś do mnie jakiekolwiek pytania dotyczące tego materiału, nie tylko zapraszam do dzielenia się z, y, także swoimi przemyśleniami w komentarzach. Proszę także nie zapomnij o subiku i o łapce w górę. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi staniesz się bardziej <laughs> majętnym człowiekiem, jeżeli mogę to tak określić. A teraz życzę Ci bogatego dnia. Cześć!